Dziękuję bardzo, pani poseł. Pan minister Jan Vincent Rostowski, bardzo proszę.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, chciałem kilka słów na koniec podsumowania, aby podsumować debatę, ale muszę powiedzieć, że pani poseł Leszczyna z takim talentem w zasadzie powiedziała wszystko, co chciałem powiedzieć i z dużo większym wdziękiem, niż bym mógł kiedykolwiek to zrobić. Więc chcę tylko powiedzieć, że jest to budżet, budżet przedstawiony przez rząd, jest to budżet odpowiedzialny, budżet przezorny, budżet, który razem z planem stabilności i rozwoju tworzy instrumenty, które pozwolą rządowi reagować na w obecnej chwili trudne do przewidzenia efekty kryzysu światowego, światowego kryzysu finansowego, ale my te instrumenty stworzyliśmy, te instrumenty mamy i to są instrumenty, które pozwolą nam zareagować nie tylko na wydarzenia, nieoczekiwane wydarzenia gospodarcze, ale także na nieoczekiwane, ujemne skutki społeczne i jest to jeden z najważniejszych elementów tego pakietu, tego budżetu. Nie, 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 nie baliśmy się tutaj pójść na pewne podwyższenie konieczne podatku akcyzowego od alkoholu i samochodów wysokolitrażowych, po to, aby zapewnić środki na rezerwę solidarności społecznej, która będzie dostępna w razie problemów poważnych, społecznych, które mogą na skutek kryzysu wystąpić. Proszę Państwa, odpowiedzialność w obliczu kryzysu światowego, w obliczu różnych zawirowań, które także mogą spowodować, że koszty obsługi zadłużenia budżetu polskiego stałyby się o wiele większe i wobec tego pewny skonsumowałyby jakąkolwiek podwyżkę deficytu budżetowego, na którą nieodpowiedzialny rząd, bo tylko taki rząd by się zdecydował na podwyżkę deficytu, ta, ta konsekwencja, aby nie zwiększyć deficyt po to, żeby koszty obsługi zadłużenia nie wzrosły, stanowi jakby kluczowym elementem tego budżetu i dlatego ten budżet jest, jak powiedziałem wcześniej, wyrazem konsekwencji, spokojnej determinacji i odpowiedzialności rządu za przyszłość i za gospodarcze losy Polski. Proszę Państwa, Wysoka Izbo, proszę o poparcie tego budżetu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu ministrowi.